Aw, animals.
Wieloryb prosi wędkarzy o pomoc. Tydzień temu Michael Riggio uchwycił obraz, który nazwał jedynym takim selfie, jakie będzie mu dane wykonać w życiu. Riggio i jego znajomy wędkarz Ivam Iskenderian relaksowali się na łódce, kiedy nagle zobaczyli pływającego obok nich ogromnego, ważącego sześćdziesiąt pięć ton ssaka.
Whoa.
Wieloryb podpłynął do nich i wystawił głowę ponad powierzchnię wody, jakby o coś prosząc. Mężczyźni zauważyli, że w ustach zwierzęcia zaklinowała się plastikowa torba i linka rybacka, więc postanowili mu pomóc.
Wow. Holy shit. <laughs> I'll try and get that bag off him.
Ah, well done. That's what he's wanted all the way along.
Kiedy wieloryb odpływał, uderzył jeszcze mocno płetwą o taflę wody.
He gets a nice old big battery.
Riggio lubi myśleć, że był to jego sposób na powiedzenie dziękuję. Wieloryby to spokojne i radosne zwierzęta, lecz gdy poczują się zagrożone, potrafią być agresywne.
Look at his eye, man.
Zaleca się nie zbliżać do tych ogromnych zwierząt na odległość bliższą niż sto metrów.